Witam serdecznie na moim kanale. Każdy odcinek Rozmów z Perspektywą to inspirujące spotkania z wyjątkowymi gośćmi, którzy dzielą się swoimi doświadczeniami z własnej perspektywy. Zapraszam do mojego świata. Karol Michałek. Dzień dobry Państwu, Akademickie Radio Feniks FM w Rzeszowie. Chciałbym bardzo serdecznie powitać w naszym studiu pana doktora Ryszarda Oleszkowicza, byłego oficera ABW emerytowanego, obecnie pisarz, poeta, nauczyciel akademicki. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, jedna rozmowa za nami, krótka. To była przystawka do dzisiejszego dania głównego, do dzisiejszej dłuższej rozmowy. Różne zobowiązania akademickie mnie jeszcze zajęły, ale jestem po lekturze pana książki Zanim zabijesz moją śmierć, o której dzisiaj słów kilka. Ale na sam początek chciałbym zapytać o samo wydawanie książki od kuchni. Czy pan już z gotowym produktem, książką napisaną, pukał do wydawnictw? Czy to wydawnictwa się do pana zwracały? Jak to wygląda tak od kulis, od kuchni?
Tak, jest to niewątpliwie ciekawy proces, ciekawa sprawa dla tych, którzy nie znają tajników kuchni właśnie wydawania książek. W moim przypadku było to chyba standardowo w odniesieniu do ludzi, którzy chcą wydawać swoje książki. To znaczy napisałem książkę, tą książkę pisałem dosyć długo, bo były takie też różne okoliczności, że ta powieść powstawała kilka lat i też w międzyczasie chciałem troszkę dokształcić się w tych sprawach wszystkich pisarskich, ale również poznać tajniki właśnie wydawania książek, więc byłem na kilku kursach, gdzie o tym mi troszkę powiedziano. Więc książka była gotowa i też za poradą niektórych guru, właśnie mistrzów pisarstwa, postanowiłem w taki zwykły, normalny sposób, normalną ścieżką zaprezentować wydawnictwom różnym tą moją powieść. No, konkretnie wysłałem plik zgodnie z wymogami poszczególnych wydawnictw, uwzględniając te wymogi do 9 wydawnictw. No i też spodziewałem się reakcji takiej, jaka będzie, czyli zapadła dosyć długa cisza, bo też są kolejki do przeczytania tych propozycji w każdym wydawnictwie. No i kiedy wydawało się, że być może ta cisza trwa długo, nic nie będzie, to odezwała się właśnie Muza. Odezwało się wydawnictwo Muza S.A. z Warszawy, proponując mi właśnie wydanie książki. Nawet tak bardzo ciepło się odezwali, że bardzo im się ta propozycja podoba, no, że odzywają się późno, przepraszają, ale to trochę trwało. I generalnie taki był początek, że wysłałem propozycję, jedno z wydawnictw odezwało się do mnie i zaczęła się cała procedura.
Czy wydawnictwo w jakiś sposób ingeruje w treść książki, sugeruje, żeby pewne rozdziały, czy podrozdziały, czy jakieś fragmenty książki w jakiś sposób przerabiać, czy to, co pan wysłał, zostało umieszczone w książce bez żadnych komplikacji i bez żadnych poprawek? Oprócz oczywiście edytorskich, no bo to wiadomo, że ewentualnie jakieś błędy Może nie ortograficzne, ale przecinki, pisownia, to jest pewnie edytorzy tym się zajmują i baczą, żeby to wszystko było jak najlepiej zrobione.
Tak. Wydawnictwo generalnie, przynajmniej w moim przypadku, w jakiś tam duży sposób, czy w ogóle nie ingerowało w to, co zostało przeze mnie im przesłane. Natomiast oczywiście ważną kwestią w każdym wydawnictwie jest redakcja książki. Tak myślę, tak sądzę i chyba to też jest jakaś prawda ogólnie znana, zwłaszcza w świecie wydawniczym, że no, książka na pewno nie może być wydana w sposób taki dobry bez bardzo dobrego redaktora. Więc ja miałem to szczęście, że trafiłem na bardzo, bardzo dobrą panią redaktor, panią Anię Rosenberg. I to jest współpraca z pisarzem. Redaktor twórczo współpracuje z pisarzem. To też jest dla pisarza dobre. Pisarz nie powinien się obruszać, jeśli redaktor proponuje jakieś kwestie, no bo on tym innym okiem czyta tą książkę. Też jest to przeważnie znawca. I twórczo tak we współpracy autor, redaktor, ta książka jest jakby przygotowywana do wydania. Korekta, te wszystkie kwestie techniczne są już po wszystkim. To jest kolejny etap. Natomiast dobra redakcja książki to jest klucz do tego, żeby książka no, była dobrą literaturą.
Panie doktorze, przejdźmy już do treści książki. Zanim zabijesz moją śmierć. Tytuł przejmujący i zapada w pamięć. Skąd geneza tego tytułu? Jak on powstał?
Trochę on się odnosi do zwyczajów weselnych w Irlandii, gdzie to tak bardzo krótko rzecz ujmując, raz na 4 lata jest taki zwyczaj w Irlandii, że narzeczona w związku, w narzeczeństwie, w którym długo nie dochodzi do zawarcia małżeństwa, może to przyspieszyć albo wręcz może w znajomości oświadczyć się potencjalnemu narzeczonemu w jakiś tam sposób, przyspieszając ślub. I wtedy jest taka piosenka śpiewana. I mi zapadły właśnie w pamięć strofy z tej piosenki. Jedną właśnie z tych strofek była taka kwestia, jeśli masz zabijać, to zabij moje smutki. Ja to troszkę przetransponowałem, zmieniłem pod brzmienie tytułu powieści sensacyjnej thrillera i też, aby w kilku kontekstach się to odnosiło do fabuły. I stąd tytuł, Zanim zabijesz moją śmierć, wydaje mi się, że dobry. Pan redaktor mówi, że zapada w pamięć, więc pewnie był trafny. Więc taka była geneza tego tytułu.
Można powiedzieć, że Zanim zabijesz moją śmierć to pełnoprawna powieść. Mamy wątki miłosne, wątki religijne, romans w pracy, mobbing, molestowanie. Taka naprawdę pełnowartościowa powieść.
Ale przede wszystkim jest to powieść o szpiegach.
Tak.
Przede wszystkim to jest ten pierwszy wątek i oczywiście to, co pan redaktor powiedział, to było też moje zamierzenie, żeby tutaj nie ograniczać się tylko do tego wątku sensacyjno-szpiegowskiego, ale starałem się pokazać jakby życie codzienne tych wszystkich ludzi, którzy są zaangażowani czy w zwalczanie szpiegostwa, czy no chociażby z drugiej strony są szpiegami, czy pracują w wywiadzie. Po recenzjach, po odbiorze książki, również po słowach pana redaktora, widzę, że pewnie mi się ten zamysł udał, czyli ten literacki miks, udało mi się to zrobić w sposób, myślę, ciekawy, taki, żeby ta literatura gatunkowa, jaką jest thriller szpiegowski, dostarczała czytelnikowi rozrywki, więc myślę, że tej rozrywki dostarcza.
Panie doktorze, czy opisane w książce mechanizmy bezpieczeństwa, nawiązywania kontaktów z osobowymi źródłami informacji w służbach, różne zabezpieczenia antypodsłuchowe i tym podobne, za dużo nie możemy mówić, bo zdradzimy zbyt dużo sekretów książki. Czy to jest rzeczywistość pana, czy pan jako emerytowany oficer służb bezpieczeństwa miał do czynienia właśnie z takimi systemami zabezpieczeń różnymi?
Te rzeczy, które są opisywane w mojej powieści, oczywiście nigdy się nie zdarzyły w kontekście 100% czy 1 do 1. Natomiast oczywiście też nie będę tutaj się zarzekał, że <clears throat> to jest zupełna fikcja fikcji. Są opisywane tam mechanizmy, które wynikają z modus operandi służb. Ten modus operandi był w zasadzie od dekad, odkąd istnieją nowoczesne służby specjalne, bardzo podobny i identyczny w tych wszystkich dekadach, więc tak samo, jak się to mówi w żargonie służb, podchodzi się do kandydata na osobowe źródło informacji, żeby go zwerbować. W podobny sposób, jak ja to przedstawiłem, przedstawiając oczywiście fikcyjne osoby, prowadzi się źródło, czyli się współpracuje. No i te inne kwestie też nie będziemy właśnie opowiadać treści, które są przedstawione, oczywiście mają odniesienie do realnych teoretycznych zadań służb i sposobów pracy. Jak najbardziej są to odniesienia do tego, jak służby pracują. Oczywiście ubrane w fikcję powieściową.
Mamy także wzmiankę czegoś, co przenika nasze życie już praktycznie w 100%, coś, co wchodzi z drzwiami i oknami, mówiąc kolokwialnie, do naszego życia. Mianowicie mamy również nawiązanie do sztucznej inteligencji. <laughs>
Był to celowy zabieg, chociaż dodany w ostatniej jakby na ostatnim etapie tworzenia, pisania przeze mnie powieści. W chwili, gdy rozpoczynałem snuć fabułę, nie miałem w zamyśle, żeby tutaj wplątać, włączyć ten wątek sztucznej inteligencji, ale później to zrobiłem. No bo generalnie żyjemy w zasadzie w czasach, gdy następuje bardzo szybkie, jak to się uczenie mówi, bardzo szybko implementacja tej sztucznej inteligencji, prawda? Chipy czy mikrochipy, które są wykorzystywane i będą wykorzystywane do tworzenia tych skomplikowanych struktur sztucznej inteligencji, mają już rozmiar pyłku, nano, mikro milimetrów, czyli są to w zasadzie niezauważalne mikrochipy, które przetwarzają informacje. Można na podstawie właśnie tych struktur budować ogromne, ogromne neuronowe twory. No i sami widzimy, sami korzystamy z tych takich bardzo pierwotnych możliwości sztucznej inteligencji, ale w zasadzie każde półrocze przynosi postęp, więc trudno, żeby się nie znalazło to w książce o służbach, które działają, no, które też muszą korzystać z tych nowoczesnych technik.
Czy to jest przepis na sukces właśnie? Czy że nawiązywanie do różnych technik, połączenie czegoś, co zawsze trwało na przestrzeni ludzkości, czyli wątków miłosnych, obyczajowych, z czymś, co obecnie nas dotyka i przenika nasze życie, to jest przepis na sukces i udaną powieść?
No chyba tak, bo skoro wydawnictwo topowe polskie, Muza S.A., bardzo pozytywnie się odniosło do tej książki i przeszło tą procedurę weryfikacyjną do druku, zaproponowano mi współpracę, no to myślę, że jest to tak, jakiś przepis na sukces, chociaż tak nie myślałem pisząc o tym. Była to troszeczkę też jakby taka dla mnie, <clears throat> może zabawa to złe słowo, ale no taka kwestia spróbowania się, zmierzenia się z materią właśnie powieściową. Nie miałem jakoś w głowie takich dzwonków, że no szukaj przepisu na sukces, jest to bardzo istotne, musisz wydać tą książkę, ale widzę z tych odniesień, że nie będę tutaj jakoś wypierał tego, że pewnie się ten przepis na sukces udał, skoro te wątki wyszły, no tak mam nadzieję i widzę, że ciekawie.
Panie doktorze, pytanie jeszcze dotyczące treści książki. Są tam również opisywane sposoby komunikacji pomiędzy przełożonymi, pewne takie, można powiedzieć, savoir-vivre, jak się zwracać do przełożonego i przełożony do swojego podwładnego. Czy to jest zgodne z rzeczywistością? Tak to w służbach wygląda na podstawie pana pracy?
O, to ciekawie, że pan redaktor zwrócił na to uwagę. To rzeczywiście starałem się przedstawić i oddać tak, jak to jest w służbach, które nazywane są popularnie służbami mundurowymi. Służby specjalne, no przynajmniej z reguły nie noszą mundurów na co dzień. Wyspecjalizowane oddziały ochronne, wartownicze tak. Natomiast generalnie w mundury się oficerowie i podoficerowie nie ubierają. Ale zasady, ponieważ jest to służba, a nie stosunek pracy, obowiązują takie właśnie jak chociażby w wojsku, w policji czy w innych formacjach mundurowych. I generalnie jest przyjęte, żeby w taki sposób zwracać się do przełożonych. Przełożony też musi odpowiednie formy zachowywać.
Starałem się to w jakiś sposób oddać, żeby też pokazać ten sznyt, który byłby jakby takim dodatkowym kolorem w malowaniu obrazu służb. Więc to tak, jest to oddanie rzeczywistości.
Muszę jeszcze dopytać, bo mamy także odniesienie do badania wariografem jako ścieżki rekrutacyjnej. To też jest rzeczywistość, że każdy kandydat musi przejść takie badanie wariografem i być prześwietlonym.
Tak, wariograf, czyli wykrywacz kłamstw. O ile mi wiadomo, nic się nie zmieniło w tym względzie, czyli po złożeniu aplikacji, no teraz to już wszystkie służby są otwarte na to, że można składać aplikację z prośbą o przyjęcie do służby przez internet. Jeśli służba zdecyduje się wszcząć procedurę przyjmowania, to jednym z etapów jest właśnie podłączenie delikwenta na druty. To jest oczywiście taka kolokwialna i trochę żartobliwa nazwa, czyli posadzenie go przy wariografie i przebadanie na wykrywaczu kłamstw. To jest tak, standardowa procedura.
Panie doktorze, wiem, że w zamyśle jest, a może już jest w trakcie pisania, druga część powieści. Muszę o to zapytać, jak u pana właśnie z tą drugą częścią, czy już jest tworzona, czy dopiero jest zamysł?
Myślałem, że pan redaktor już coś wie więcej niż ja, pytając o wariograf, bo właśnie wątek wariografu, to tak ciut uchylę rąbka tajemnicy, będzie odrobinę więcej pokazany właśnie w tej kolejnej części, w kontynuacji, którą oczywiście tak piszę. Jakie będą losy, kiedy się ukaże, no to tutaj musimy na razie postawić kropkę, bo jest to wszystko jeszcze na etapie mocnego tworzenia, później proces wydawniczy, jeśli oczywiście wydawnictwo zdecyduje się, mam nadzieję, że tak, wydać kolejną część. Więc tak, piszę kolejną część, kontynuację tych wątków, które tutaj były w tej pierwszej części.
Czyli antycypowałem coś w takim razie. <laughs> Dobrze trafiłem.
Z tego musimy tak wysnuć taki wniosek. Właśnie się zaciekawiłem. Pan redaktor o wariografię, a tutaj kwestię <laughs> kolejnej rzeczy. Jest to ciekawa sprawa, wykrywacz kłamstw, czyli te techniki, którymi posługują się nie tylko służby specjalne, bo też są badane, używany jest wariograf chociażby w biznesie, prawda? Ale jest to takie ekscytujące, ciekawe wykrywacz kłamstw, więc stwierdziłem, że być może troszeczkę też się odniosę. Natomiast oczywiście jest to jeden z wątków. Inne wątki to już jak uda się, że powieść wyjdzie i czytelnik zobaczy.
Czy też taka drobna sugestia ze strony wydawnictwa była, aby drugą część już pisać, czy to jest typowo pana decyzja indywidualna?
Tutaj to ciężko też stwierdzić, jak to generalnie się odbywa, bo to po pierwsze, wiadomo, umowy wydawnicze są obarczone klauzulą poufności biznesowej, więc też wszystkiego nie mogę mówić. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to to, że wydawnictwo bardzo tam przychylnie tutaj patrzy na autora, debiutanta. Myślę, że chyba w wielu wydawnictwach na każdego, skoro się wyda debiutanta, zdecyduje się wydawnictwo, jest to pewne ryzyko też pokazać książkę, wydać i ta książka ma no, dobre przyjęcie, to oczekuję kolejnej. Natomiast no, nie jest to jakoś tak, że co drugi dzień czy raz w tygodniu otrzymuję telefon w tej sprawie. Jest to taka, no powiedzmy, wiadomo, że wydawnictwo czeka. Ja też wiem, że wydawnictwo chętnie się zapozna z propozycją, więc to jest na tej zasadzie takiej niedomówienia, natomiast wiemy, że o co chodzi.
Synergia jest.
Tak jest.
Panie doktorze, bardzo dziękuję za rozmowę, że przybył pan do nas do studia. Bardzo nam miło. I życzymy oczywiście, żeby ta druga część powieści jak najszybciej została wydana. Stałych czytelników oddanych życzymy. I może tak wstępnie na wizji się już umówimy na rozmowę przy okazji wydania drugiej części powieści.
Bardzo, bardzo chętnie. Bardzo chętnie. Dziękuję za zaproszenie, dziękuję, że mogliśmy porozmawiać nie tylko o szpiegach, ale ciut właśnie uchylić tej kuchni wydawniczej, więc czekamy na moją kwestię, czyli wydanie książki, no i kolejne zaproszenie, skoro tak miłe zaproszenie jest wystosowane.
Tak, bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy, bo bardzo dobra rozmowa wynikła i zachęcamy oczywiście do lektury książki. Mam nadzieję, że nie zaspoilerowałem za dużo i
Wszystko było w granicach i w normie, także bardzo dobrze.
tylko zachęciłem, a nie zniechęciłem do lektury.
Tak.
Zachęcamy oczywiście do tej lektury. Książka Zanim zabijesz moją śmierć. A moim gościem był autor tejże książki, pan dr Ryszard Oleszkowicz. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję.